Wyciekły zarobki profesjonalnych graczy, dodatkowo złożony polski super team i coś ciekawego w dniu dzisiejszym, więc staw tutaj łapkę w górę, lecimy. Na samym starcie z okazji 25-lecia community stworzyło taką oto i grafikę, która prezentuje 25 lat Counter-Strike'a. Jest tu masa easter eggów, więc możesz dać znaka, ile takowych ci się uda w jakiś sposób wyłapać. Mi się w szczególności podoba ten, ale daj znaka, jak to wygląda u ciebie. Proszę Państwa, Monte, czyli organizacja, którą do tego momentu kojarzyliśmy głównie z Krasnalem, no i nie bez powodu, na chwilę obecną wygląda na to, że podpisuje Dychę oraz Hadesa. Jest to oficjalna informacja, mamy oficjalny filmik, którego może prezentować wam nie będę, możecie sobie w niego kliknąć, sobie sami zobaczyć. Tak czy siak ENCE skomentowało take good care of the boys, czyli po prostu zajmijcie się chłopakami i wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie. Monte, czyli obecnie organizacja 52 w rankingu HLTV, ale przed tymi transferami znajdująca się na 25, 20, 30 lokacie, coś takiego, w związku z czym naprawdę nie pierwszy lepsza drużyna z łapanki. Możemy zobaczyć, tak się prezentuje obecny skład, więc jestem bardzo ciekawy, jak to się będzie prezentowało, co panowie pokażą dalej. Uprzedzając pytania, jeżeli chodzi o naklejki tych to dwóch gwiazd, czyli Dychy oraz Hadesa, jakoś market nie w szczególności na to zareagował, zarówno na starszych, jak i na nowych. Sprawdziłem to, żadnego większego ruchu nie było. Nic szczególnego, tutaj można by w teorii próbować spekulować, że wczoraj podleciało tutaj do 12 groszy, no nic bardziej mylnego, po prostu takie piki tutaj, takie właśnie to wahania są cały czas, więc też bym się jakoś nie upierał. Jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej z ENCE, który skład na chwilę obecną wygląda w ten sposób, więc został rozbity w pewien sposób polski super team, którym mieliśmy właśnie tutaj w ENCE i obecnie zostało to rozbite, więc zobaczymy, jak to się dalej oczywiście będzie spisywało. Pozostając w temacie transferów, tak wygląda obecny skład Furii, jak to możemy zobaczyć. Według mnie wygląda to dosyć interesująco, dosyć ciekawie, nie zamierzam się na tym jakoś bardzo rozwodzić, po prostu daj znaka, co o tym myślisz i życzymy sukcesów chyba.
Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Deathcase. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik, niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start.
Kolejna sprawa jest naprawdę ciekawa, bo jak możemy zobaczyć w Docie dwójce, czyli oczywiście w grze, która również powstała dzięki Valve i na którą Valve dalej sprawuje pieczę, powstał contest, jeżeli chodzi o właśnie filmy. To, co mówiłem wam kilka dni temu odnośnie tego nowego toola od Steama, że można robić swoje demka. Co w dużym skrócie wygląda w ten sposób, że jeżeli coś się ciekawego odwali w CS-ie, to jednym przyciskiem, bez żadnych dodatkowych programów, możesz łatwo znaleźć ten moment, następnie to przyciąć i wyeksportować, w związku z czym jest to według mnie całkowicie w porządku funkcja i naprawdę myślę, że będzie przez wielu z was używana. Coś, co warto sobie powiedzieć, to to, że właśnie w Docie na chwilę obecną startuje taki contest, w wyniku czego takowe filmy można zgłaszać do 18 sierpnia. Nie wiem, ilu z was tak na daną sprawę jakoś bardziej tutaj w Dotę ciupie, aczkolwiek należy zwrócić uwagę, że pula nagród jest nie byle jaka, bo szybko licząc mamy tutaj ponad 40 tysięcy dolarów, więc nie ma lipy, nie ma wiochy, aż się prosi, by Valve coś takiego zorganizowało w CS-ie. Tutaj na pewno odzew będzie dużo, dużo większy i ludzie normalnie by się zesrali, jakby coś takiego miało miejsce.
Jakby każdy mógł zapodawać jakiegoś klipa od siebie, jak coś niesamowitego zrobił. Byłoby to naprawdę mega, mega ciekawe i bardzo mnie cieszy, że Valve z takimi inicjatywami wychodzi, a z drugiej strony martwi, że tylko i wyłącznie w innych grach, bo widzieliśmy jakieś kontesty przy okazji TFA 2, z okazji 25-lecia, teraz widzimy przy okazji Doty, widzieliśmy co prawda w CS 2, ale tam na Chiny jakiś kontest, a dla innych ludzi, typu na przykład jakaś Europa, NA, takie inne społeczeństwo też jakby było wzięte pod uwagę, byłoby bardzo, bardzo miło. W związku z czym nie pozostaje nic innego, jak życzyć sobie, by coś takiego się wydarzyło, zważywszy na to, że Valve już jakąś infrastrukturę do tego zrobiło, to, że jest jakaś strona, trzeba jakoś może te klipy już wysyłać i tak dalej, no to zaplecze do tego jest. Teraz pozostaje tylko i wyłącznie coś takiego ogłosić w CS-ie. Ja osobiście bardzo bym chciał coś takiego zobaczyć, naprawdę byłoby to mega wydarzenie. Nawet tej pula nagród musi robić dużo, dużo mniejsza, ale ludzie byliby po prostu w niebo wzięci, jakby coś takiego się pojawiło, więc i tobie, i sobie czegoś takiego, drogi widzu, życzę. Kolejna informacja jest ciekawa i tyczy się już oczywiście CS-a. Otóż nie wiem, czy wiedziałeś o tym, że po każdym meczu w CS-ie wyświetlane na konsoli jest coś takiego jako podsumowanie twojego performance'u, dokładnie to performance'u twojego komputera w trakcie ostatniej rozgrywki, w wyniku czego możemy tutaj zobaczyć, że mamy średnią liczbę klatek i masę, masę różnych ciekawych kwestii. W związku z czym może to być ciekawa informacja dla tych, co w jakiś sposób chcą zoptymalizować bardziej swój komputer i przy okazji dosyć ciekawa kwestia z perspektywy samego po prostu grajka. Jeżeli coś na przykład widzi, że masz jakieś problemy z kompem czy coś takiego, to tu można znaleźć takie informacje. O tym kompletnie nie wiedziałem. No i proszę Państwa, zarobki konkretnych graczy, pozwolę sobie tutaj zbliżyć tak, żeby to było widoczne. Możemy zobaczyć naprawdę topowe, topowe drużyny, które tak na dobrą sprawę obok możemy zobaczyć przybliżoną ich wypłatę miesięczną. Nie jestem przekonany, czy to tak na dobrą sprawę tyczy się tylko i wyłącznie zawodników, bo w teorii jest napisane, że players combined, czyli de facto tylko i wyłącznie graczy. W ten sposób można byłoby łatwo obliczyć, że jak mamy tutaj Falcons, gdzie 240 tysięcy w teorii zarabiają średnio gracze, no to można się pokusić o stwierdzenie, że jeden średnio wyciąga 48 tysięcy dolarów. W wyniku czego to byłoby spoko. Pytanie, czy do tego liczy się również cały sztab, czy do tego liczy się również trener i tak dalej. W związku z czym te 48 tysięcy dolarów, tak patrzyłbym przez palce. Pragnę zwrócić tę uwagę na naprawdę ciekawą politykę ze strony MOUZ, które możemy zobaczyć, że płaci prawie trzykrotnie, a na pewno ponad dwukrotnie mniej niżeli Falcons, a jest na trzecim miejscu rankingu HLTV, więc jest w zdecydowanej topce i nie płaci jakoś turbo dużo. To samo tyczy się również Spirit, który obecnie prezentuje pierwszą lokatę i płaci ponad dwa razy mniej niżeli Falcons, które no umów się obecnie jest w 15 miejscu rankingu. Wiadomo jest, że ranking rankingiem, ale z drugiej strony według mnie te liczby są bardzo ciekawe, pokazują nam, że kasa we sporcie jest, czy jest duża, to tutaj na dwa i babka wróżyła. Z jednej strony wiadomo, że nie ma tego co porównywać chociażby do jakiegoś sportu typu piłka nożna, no bo to w ogóle są inne światy, ale z drugiej strony no uważam, że jeżeli zawodnicy topowych organizacji zarabiają te nawet 20-30 tysięcy dolarów miesięcznie, to umówmy się, nie ma lipy, nie ma wiochy. I zgodnie z tym powstał również taki tweet, gdzie możemy zobaczyć, że w zależności od tego, na jakim poziomie gra dana organizacja, albo jak wysoko jest, takie są przybliżone zarobki mniej więcej jednego prosa. Czyli, że jeżeli jesteś w organizacji, która jest na przykład w top 30 rankingu HLTV, to możesz liczyć na zarobki większe niżeli 3000 dolarów. Dla top 10 jest to ponad 10 tysięcy dolarów, co w jakiś sposób pokrywałoby się z tym, co widzieliśmy właśnie tutaj na tej to grafice, na tym to wykresie i też by się to również zgadzało z tym, co Styko kiedyś powiedział na takim bardzo, bardzo znanym właśnie to nagraniu, na którym wiele takowych to liczb właśnie zapodał i tutaj by się to w jakiś sposób ze sobą pokrywało. Co jest według mnie dosyć ciekawe, bo faktycznie mamy coraz więcej potwierdzeń, coraz więcej właśnie tropów idących w jedną stronę, że zarobki w CS-ie są mniej więcej takie, a nie inne. Kolejna kwestia pochodzi od pana Arrowa i nie chodzi o to, że ja zobaczyłem tego tweeta i stwierdziłem, że okej, teraz tak zacznę myśleć, tylko mam wrażenie, że jest ona poniekąd wyrażeniem emocji i nastrojów, które tak na dobrą sprawę siedzą w community od dłuższego czasu. Otóż rzucił on coś takiego, w którym powiedział, że tak na dobrą sprawę z jednej strony skórki są spoko, zgadzam się w 100%, ale z drugiej strony gdzieś inwestowanie w nie, jak i zarządzanie mądre na markecie pod kątem właśnie długofalowych inwestycji powoli troszeczkę bardziej umiera. Z tego powodu, że faktycznie Valve może szybko zmieniać całkowicie zasady gry. Valve może dosłownie w ciągu jednego update'u zrobić coś, co posypie twoje portfolio inwestycyjne w ciągu kilku godzin. Z drugiej strony zwija ten handel, dając tą 10-dniową blokadę na to, że po prostu inni nie widzą tego, co tam dostałeś. Mówiłem o tym już wielokrotnie. Więc to faktycznie wszystko nie idzie dobrze. Tylko ja z drugiej strony, to też mówiłem wielokrotnie, wiele filmów na ten temat nagrałem, nie można tego podchodzić na zasadzie, a że Valve złe, bo nam zepsuło rynek, to ja z tego rynku spierdzielam. Jeżeli takie masz podejście, to faktycznie najlepiej dla ciebie, żebyś z tego rynku spierdzielał. Aczkolwiek inwestowanie, czy to na markecie Steam, czy to w wszelkich innych miejscach, właśnie charakteryzuje się często tym, że trzeba się tego rynku dostosować, czasami przecierać szlaki, czasami coś wtopić, by faktycznie w jakiś sposób myśleć trochę, trochę inaczej, niżeli podąża cały tłum, niżeli podąża ulica. W związku z czym faktycznie jest to racja, że faktycznie ja też widzę po sobie, że kilka lat temu podchodziłem całkowicie do inwestowania i kupno kapsuł na promocji totalnie wybudzało we mnie totalnie inne emocje, czy zakup jakichś to przedmiotów stricte pod inwestycje był totalnie inaczej jakby zarządzany i tak dalej. Na chwilę obecną widzę, że ten market idzie trochę w innym kierunku, metody jakby zarabiania na tym rynku totalnie się zmieniają, ale tak jak to mówię, jeżeli to w jakiś sposób stwierdza, że ci się nie podoba i stwierdza, że to już jest miejsce dla ciebie, to faktycznie to nie jest miejsce dla ciebie. Ale według mnie interpretacja tego na zasadzie, że no market był takim super miejscem, ale Valve przyszło i wszystko spieprzyło, czy Steam przyszedł i wszystko spieprzył, według mnie to tak mogą sobie mówić ludzie, którzy faktycznie być może nie do końca powinni się w to inwestowanie bawić. Ale to oczywiście tylko moja opinia.